Nie nagrywaj! Lecimy do Rzymu!
I'm so tired of crying these endless tears. I feel so low. I swear I've made more than I have in years.
Pa, pa, Warszawo. Żegnaj. Widzimy się w czwartek. Jaka jestem czerwona. Jesteśmy już w samolocie i wiecie co? Pierwszy raz mam tak, że lecę w pierwszym rzędzie i mamy miejsce jeden C i jeden B. I siedzimy same we dwie tu z przodu. Dobry numer, co? No. Ja mam jeden C. A to jest drugiej? Nie, tu. Dobra, nieważne. Zobaczcie, że już siedzimy, już widać stewardesy od razu tam. Ej, spoko, nawet nie musimy walizek, co? Chować. No.
Szanowni Państwo, bardzo prosimy o umieszczenie małych bagaży typu torby, torby podręczne, torby z zakupami duty free pod fotelami przed Państwem. Free bags underneath the seat in front of you. Thank you very much for your attention and cooperation.
Zostaw tu, tu już zostawimy, mamy dużo miejsca.
I'm gonna pick up my heart from the ground. I don't need you no more. Gonna turn this around, 'cause I know I'm better off on my own. I'm better off on my own. I'm better off on my own. Yeah. If someone could die for a broken heart, would I be alive?
Za Rzym.
Welcome to Rome Fiumicino Airport, where the local time is three p m. Please remain seated with your seatbelts fastened until the aircraft.
Trzecia jest? Jesteśmy w Rzymie! Szczęśliwie doleciamy, to najważniejsze.
I brawo.
Nie róbmy z siebie, wiesz. Dobra, do tyłu się pakuję.
Siadaj sobie do przodu.
Oh.
Nie, a może młoda? Do przodu.
Dawaj z drugiej strony. Do, kto?
Do przodu siadaj.
Dlaczego ja?
Bo,
Albo nie, albo, albo do przodu to kto gada.
no mówię, to powiedz, no.
To ja idę. No.
Halo? No idziemy taksówką. Akurat żeśmy z dziewczynami się tutaj zapoznaliśmy i, i wspólnie jedziemy pod y, ten sam adres prawie.
Need you no more. Gonna turn this 'Cause I know.
Dojechałyśmy właśnie do naszego apartamentu i wyobraźcie sobie, że na samym już lotnisku podeszła do nas kobieta i zapytała, jak dojechać do centrum Rzymu. I w sumie ja byłam na innym lotnisku niż na dzisiaj, na który doleciałeś. Czego ty się śmiejesz?
Nie wiem. A mogę iść do toalety chociaż?
Tak, idź tam. Dojechałyśmy właśnie do naszego apartamentu i wyobraźcie sobie, że już na samym lotnisku podeszła do nas pani i zapytała, jak dojechać do centrum Rzymu. Ja rok temu, jak wiecie, w Rzymie byłam z Luką, no i mniej więcej wiedziałam i powiedziałam, że jak najbardziej może z nami iść e, i pojedziemy sobie razem tramwajem lub autobusem. No ale że byliśmy w czwórkę, to stwierdziłam, że bardziej w sumie się opłaca wziąć taksówkę. E, no i taka tutaj ciekawostka, że na początku powiedziano nam, że za taksówkę zapłacimy czterdzieści pięć euro na cztery osoby, tak po prostu za całą taksówkę. E, później się dowiedziałyśmy, że jednak sześćdziesiąt pięć. No i finalnie zapłaciliśmy wszyscy siedemdziesiąt pięć na cztery osoby. Domi! Czy naprawdę musisz mi puszczać wodę w kiblu, jak mówię?
Słychać?
Tak!
No to... No powiesz, że spuszczałam wodę w kiblu, no.
To mnie po prostu pokarało tobą. Zamknij te drzwi.
Pa, pa.
Pa.
Idę się kąpać, dobrze?
Dobrze.
Pa.
O. I finalnie za taksówkę wyszło nam siedemdziesiąt pięć euro, ponieważ jakby wysiadaliśmy w dwóch różnych miejscach. E, tamci państwo wysiadali na dworcu Termini, a my przy samym Koloseum, także po prostu pan sobie jeszcze więcej doliczył. No ale okej, okay, my z Domcią dałyśmy od siebie czterdzieści euro i przynajmniej z głowy szybko dojechałyśmy. Za chwileczkę pójdziemy sobie coś zjeść i dzisiaj myślę, że nic nie będziemy zwiedzać, bo mamy już godzinę siedemnastą, więc sobie tak na luźno, wiecie, zjemy coś, pospacerujemy, może wieczorem gdzieś wyjdziemy na jakiegoś drinka, także wiecie, mamy cztery dni, w czwartek wracamy i mam nadzieję, że fajnie spędzimy tutaj czas. A jeszcze wam tylko tak na szybko powiem, że państwo, którzy z nami jechali taksówką, w pewnym momencie powiedziała nam właśnie pani, że dostała tą wycieczkę od syna, a jej syn jest piłkarzem w reprezentacji Polski. Także nawet w Rzymie, widzicie, <laughs> fajne osoby poznajemy. Okej, zapraszam do spędzenia kilku dni razem z nami.
Idziemy!
Idziemy.
A ty nie umiesz, biedaku?
No właśnie coś nie potrafię tego otworzyć.
Dobra, to ja się będę
Jakoś coś się zacięło.
Widzę.
Dobrze, wychodzimy.
Czekaj, a okno...
A!
A my tak idziemy jak samochody, czy?
Ja powiem wam, że tutaj jeżdżą jak wariaci, nie?
Są, ej, mamy zielone, chodź.
O, nie wiem czy to... Boże, boję się, że mnie ktoś przejedzie. Znajdujemy się właśnie przed Koloseum i wyobraźcie sobie, że my tutaj po przekątnej...
A, autobus.
Tutaj po przekątnej... Właśnie tu mamy już swoje mieszkanie, więc jest naprawdę bardzo blisko i idziemy już coś powolutku sobie zjeść i pooglądać. Come on. Coś po włosku do nas ta pani mówiła. Rozumiesz ją?
Nie. Myślałam, że coś, coś chciałaś powiedzieć.
Dobre?
Dobre.
Niedobre?
Dobre. Usiadłyśmy sobie właśnie w restauracji i będziemy, właściwie to już tam będzie nasza kolacja, nie obiad. No i zamówiliśmy sobie pizzę i makaron. E, co to jest?
Aperol.
Carbonara? I margarita z szynką prosciutto i aperol.
Prosciutto.
Prosciutto.
No. Smacznego.
Buon appetito.
Bon appetit.
I don't need you no more. Gonna turn this around, 'cause I know I'm better off on my own.
I'm better off on my own. I'm better off on my own. Yeah.